W każdym kryzysie należy upatrywać też wielu szans. Ta szansa dnia dzisiejszego polega na tym, że nabywamy jednostki uczestnictwa funduszy, które są lokowane nasze środki, po cenie zdecydowanie niższej i zdecydowanie bardziej atrakcyjnej niż jeszcze kilka miesięcy temu.
Jak odnaleźć się w finansach? Jak sprawić, by pieniądze służyły realizacji naszych celów życiowych? Na te oraz inne pytania odpowiadają goście podcastu Po ludzku o pieniądzach, którego partnerem jest Generali Investments T F I S A i który mam zaszczyt prowadzić. Nazywam się Radosław Budnicki, na co dzień prowadzę podcast Lepiej Teraz i nie jestem internetowym guru zarabiania. Rozmawiam tylko po ludzku o pieniądzach z ekspertami, którzy zrozumiałym językiem tłumaczą zawiłości finansów i to, jak sprawić, by pieniądze nam służyły, a nie nami rządziły. Serdecznie zapraszam. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Po ludzku o pieniądzach. Dzisiaj moim gościem jest ekspert z Generali Investments T F I, Krzysztof Morawski, który postanowił przybliżyć nam wszystkim, co oznacza skrót P P K, czyli tak zwane pracownicze plany kapitałowe, dlaczego warto się zainteresować, co oznacza ta nazwa, w jaki sposób wpływa na pracowników i w jaki sposób wpływa na pracodawców. Jest to nowy sposób oszczędzania, jaki dowiecie się za chwilę z tej rozmowy. trzydziestego pierwszego marca weszła w życie też ustawa tak zwanej tarczy antykryzysowej związana właśnie z pandemią COVID dziewiętnaście i jest to pewien pakiet przygotowany przez rząd, który ma chronić nas wszystkich przed kryzysem. Ustawa zmienia też pewne rzeczy dotyczące właśnie P P K i o tym między innymi porozmawiamy. Serdecznie zapraszam do wysłuchania tego odcinka. Witam Cię, Krzysztof, witam Cię serdecznie w podcaście Po ludzku o pieniądzach. Chciałbym z Tobą dzisiaj porozmawiać o, o P P K. Jakbyś mógł tym słuchaczom, którzy nie znają tego tajemniczo brzmiącego skrótu, wytłumaczyć, co on oznacza?
Z pewnością witam wszystkich słuchaczy. P P K, czyli Pracownicze Plany Kapitałowe, to skrót od tej nazwy. Pracownicze Plany Kapitałowe to system, system no, oszczędzania długoterminowego, oszczędzania z myślą o przyszłości, skierowany do pracowników praktycznie wszystkich firm w Polsce, który wchodzi tak zwanymi fazami w zależności od wielkości zatrudnienia. Największe firmy już P P K wprowadziły. W tym roku ten krok czeka pracodawców zatrudniających powyżej pięćdziesięciu pracowników i również powyżej dwudziestu.
Mhm. A powiedz teraz, jeśli chodzi o P P K, ten program pracowniczych planów kapitałowych, Jak on funkcjonuje w związku z tą całą sytuacją, którą mamy teraz, ograniczeniami, obostrzeniami związanymi z pandemią?
Programy te, które zostały już wdrożone, czyli te, które wprowadziliśmy w największych firmach zatrudniających powyżej dwieście, dwieście pięćdziesięciu pracowników, one funkcjonują normalnie na tych samych zasadach, na których zostały wdrożone, czyli co miesiąc od wynagrodzenia pracownika pobierana jest wpłata do P P K, do której dokłada się pracodawca. Jesteśmy już po pierwszych dopłatach ze strony Skarbu Państwa, ponieważ trzecim uczestnikiem P P K jest Skarb Państwa. I tutaj funkcjono-, funkcjonowanie programów jest, em, cały czas, em, niczym niezagrożone. Natomiast, e, zmiana powstała, jeśli chodzi o kolejnych pracodawców, którzy mają wdrażać, e, te programy właśnie w roku bieżącym.
Mhm. Jakie zapisy dotyczące P P K zawiera ostatnio ogłoszona tarcza antykryzysowa i czy są według Ciebie przewidziane jakieś kolejne, albo czy z tego co słyszałeś, przewidziane jakieś kolejne programy rządowe, o jakich się mówi i czy będą dotyczyły właśnie P P K? Jak się orientujesz?
Tu dotknąłeś sedna, jeśli chodzi o tarczę antykryzysową. Em, Ta ustawa zmieniła między innymi terminy, e, przystąpienia do P P K dla podmiotów, które miały to robić w zasadzie lada moment, bo pierwotny termin dla pracodawców zatrudniających między pięćdziesiąt a dwieście czterdzieści dziewięć osób miał upłynąć dwudziestego czwartego kwietnia, jeśli chodzi o zawarcie pierwszej umowy, tak zwanej umowy o zarządzanie. W tej chwili sytuacja wygląda w ten sposób, że ten termin został przesunięty na październik, dokładnie do dwudziestego siódmego października bieżącego roku. Wszyscy pracodawcy zatrudniający powyżej pięćdziesięciu pracowników mają obowiązek, em, przystąpić do P P K w ten sposób, że, e, podpisują umowę o zarządzanie, czyli umowę z instytucją finansową. Natomiast do dziesiątego listopada, em, podpisują tak zwaną umowę o prowadzenie. To już jest umowa, która skutkuje obowiązkiem odprowadzania składek od kolejnego wynagrodzenia. I tarcza na dzień dzisiejszy przesunęła termin, em, obowiązku uruchomienia P P K, e, dla tych średnich przedsiębiorstw zatrudniających, tak jak wspomniałem, od pięćdziesięciu pracowników.
No właśnie, to chyba było potrzebne przesunięcie tego deadline'u, ponieważ spóźnienie się ze zgłoszeniami wiązałoby się z jakimiś obostrzeniami też, też <laughs> z obostrzeniami, ciągle obostrzenia.
Tak, dokładnie, masz rację. Niezachowanie terminu wdrożenia P P K zgodnego z ustawą skutkuje najpierw wezwaniem firmy przez Polski Fundusz Rozwoju do, mm, uruchomienia takiego programu. Natomiast w sytuacji braku uruchomienia programu po otrzymaniu wezwania, e, skutki, mm, są już typowo skutkami finansowymi przewidzianymi w ustawie.
Co w takim razie zmiana terminów wdrożenia oznacza dla pracodawców?
Mogą poczuć się lepiej? Mają już więcej czasu, tak?
Mają więcej czasu, to na pewno mają też zdecydowanie niższe koszty na ten rok, dlatego że pamiętajmy, uruchomienie P P K powoduje odprowadzanie składek od wynagrodzenia wypłacanego po dacie podpisania umowy o prowadzenie, tej drugiej umowy. Stąd, gdybyśmy mieli ten pierwotny termin, to wynagrodzenia czerwcowe były wynagrodzeniami już objętymi składkami na P P K, a w tej chwili będą to wynagrodzenia wypłacane w miesiącu grudniu bieżącego roku.
Krzysztof, co zmienia się w związku z tym dla pracowników?
No dla pracowników ta zmiana jest o tyle istotna, że przesunięcie terminów obowiązywania P P K powoduje, że oni później zaczną oszczędzać w tym programie. Oczywiście zdecydują na udział w P P K, dlatego że pamiętajmy, że o ile program jest obowiązkowy dla pracodawcy, o tyle dla pracownika ten program jest programem dobrowolnym. Ci, którzy będą uczestniczyć w P P K, rozpoczną oszczędzanie pół roku później. No, jest to fakt oczywisty, że w związku z tym będą mieli o te sześć miesięcy mniejszy kapitał zgromadzony na rachunku.
A kiedy wejdą w życie te zmiany?
Te zmiany już obowiązują, one zostały zatwierdzone w postaci ustawy właśnie o tarczy anty-
Mhm. Antykryzysowej. Dobrze. Jaki wpływ, to jest ważne pytanie dla osób, które myślą o emeryturze, jaki wpływ obecna sytuacja ma na długoterminowe oszczędzanie z myślą o emeryturze?
Fenomenalne pytanie, dziękuję. Mamy te pytania również ze strony pracowników, którzy są uczestnikami P P K, na co dzień się z nimi spotykamy. No to jest bardzo dobre pytanie, dlatego że z jednej strony sytuacja na giełdach światowych pokazuje, że mamy potężną zmienność, jesteśmy po fali dużych spadków praktycznie na wszystkich parkietach. Z drugiej zaś strony pamiętajmy o tym, że P P K to program, który ze swojej zasady kształtuje długoterminowe oszczędzanie. Mówimy tutaj o odkładaniu pieniędzy przez lata, przez dekady wręcz. W związku z tym taki kryzys, który w tej chwili nastąpił, to nie jest pierwszy i pewnie nie ostatni dla wielu uczestników P P K. W każdym kryzysie należy upatrywać też wielu szans. Ta szansa dnia dzisiejszego polega na tym, że nabywamy jednostki uczestnictwa funduszy, które są lokowane nasze środki, po cenie zdecydowanie niższej i zdecydowanie bardziej atrakcyjnej niż jeszcze kilka miesięcy temu.
No właśnie, mam do Ciebie pytanie o giełdę, bo te, te środki są lokowane w różny sposób. Jak to wygląda, jak to, jak, jak, jak to się ma w ogóle do czegoś takiego jak Bessa i Hossa na giełdę? Jak to się przekłada na wejście w P P K?
Generalnie co do zasady środki w P P K lokowane są w dwa instrumenty finansowe, czyli w akcje i w obligacje. Akcje większa zmienność, większa, większe pole manewru, jeśli chodzi o stopy zwrotu. Obligacje, instrumenty bardziej stabilne, mniej narażone na wahania, na zmiany wycen. Pamiętajmy o tym, że P P K zostało tak skonstruowane, że po pierwsze nie ma w nim funduszu stricte akcyjnego, czyli żaden z uczestników nie trafi do takiego funduszu, w którym wszystkie środki lokowane są tylko i wyłącznie w akcje. Inwestycje w P P K zostały tak zaprogramowane, żeby żyły wraz z upływem czasu, wraz z wiekiem uczestnika tego programu. To oznacza, że dla młodych osób, które mają przed sobą jeszcze długą ścieżkę kariery zawodowej, ten udział akcji w portfelu jest zdecydowanie większy niż obligacji, ale nigdy nie sięga stu procent. To może być siedemdziesiąt procent, ale nie więcej niż, nigdy nie sto procent. Im jesteśmy starsi, im bliżej jesteśmy wieku emerytalnego, tym portfel sam zmienia swój kształt w bardziej bezpieczny, czyli w bardziej, bardziej stworzony na obligacjach, mniej na czynniku akcyjnym. To jest bardzo istotna cecha P P K, bo pamiętajmy o tym, że po pierwsze nie musimy śledzić na bieżąco wyników, bo portfel sam będzie zmieniał kształt wraz z naszym życiem zawodowym.
Mhm.
Po drugie, dokonujemy nabyć w ramach tak zwanego uśrednienia ceny nabycia, czyli co miesiąc kupujemy kawałek tego naszego tortu oszczędności w różnych cenach, raz drożej, raz taniej, czasami mamy ceny mocno promocyjne. Być może, że na te dzisiejsze czasy w perspektywie dwóch, trzech lat popatrzymy właśnie jak na taki okres promocji w nabywaniu jednostek uczestnictwa. Tego dzisiaj nie wiemy. Co za tym idzie? Ciekawy moment, ciekawy czas na to, żeby A. zacząć, jeżeli ktoś myśli o P P K, B. żeby kontynuować te wpłaty, jeżeli zaczęliśmy, bo pamiętajmy, że mamy w tej chwili w programie niewielkie oszczędności lub wręcz zerowe dla tych osób, które jeszcze nie przystąpiły i wystartowanie od takiego niskiego poziomu wycen jest zdecydowanie ciekawszym momentem niż wystartowanie z poziomu wysokiego. Aczkolwiek tutaj to uśrednienie ceny nabycia jest kluczowe, bo co miesiąc kupujemy w innej cenie.
Mhm. No właśnie, kiedy słucham o tych przecenach, które są teraz na rynku, to budzi się we mnie taki y, dawny spekulant <laughs> giełdowy. I tak się zastanawiam, czy to nie jest dobry właśnie moment teraz, żeby wchodzić w te bardziej agresywne fundusze akcyjne. Y, co o tym myślisz?
No, jedni mówią, nie, nie, nie łapmy spadającego noża, drudzy mówią, kupujmy wtedy, kiedy wszyscy uciekają, sprzedajmy wtedy, kiedy wszyscy kupują. Ten program, jeszcze raz powtórzę, on nie służy spekulacji. To nie jest program do spekulowania, do gry na giełdzie. To jest program, w którym głównym założeniem jest kumulowanie oszczędności. Stopa zwrotu, ona przyjdzie z czasem.
Po paru latach, po parunastu latach zobaczymy wyniki pomnażania naszego kapitału, ale początek i założenie programu, które każdy z nas powinien mieć z tyłu głowy, to bardziej oszczędzanie i odkładanie środków niż aktywne inwestowanie. Od inwestowania mamy zupełnie inne instrumenty finansowe.
Mhm. Rozumiem, że te środki są lokowane w akcje, tak? Fundusze akcji i co jeszcze?
Fundusze inwestycyjne oparte na akcjach i na obligacjach. To nie są stricte fundusze akcyjne i stricte fundusze obligacyjne. To są fundusze tak zwanego cyklu życia, inaczej mówiąc zdefiniowanej daty, czyli zgodnie z limitami ustawowymi. Pewna część portfela lokowana jest w akcje, druga w obligacje. Akcje mogą być akcjami polskimi, akcjami zagranicznymi. Obligacje również jest taka możliwość, żebyśmy lokowali na rynkach zagranicznych. W związku z czym dostajemy dostęp do zdecydowanie szerszego geograficznie niż na przykład fundusz akcji polskich. Z drugiej strony zadaniem zarządzających jest też takie lokowanie środków, żeby one były jak najbardziej optymalnie wykorzystane na przyszłość.
Mhm. Krzysztof, jak jest z wypłatą z P P K w szczególnych sytuacjach?
Mamy dwie szczególne sytuacje, które w ustawie są wymienione jako moment, kiedy możemy skorzystać ze środków w trakcie trwania programu. Pierwsza taka sytuacja to moment, kiedy, kiedy pojawia się tak zwane poważne zachorowanie, wymienione w ustawie. To poważne zachorowanie ma dotyczyć uczestnika P P K, jego współmałżonka lub dziecka. I to jest bardzo dobry zapis, bo w takiej sytuacji, oczywiście nikomu nie życzę, ale gdyby nastąpiła, jest możliwość sięgnięcia po dwadzieścia pięć procent środków zgromadzonych w ramach programu, wpłaconych zarówno przeze mnie, jak i przez mojego pracodawcę, jak i przez Skarb Państwa i wypłacenie tych środków na poczet na przykład leczenia czy rehabilitacji takiej mocno podbramkowej, życiowej sytuacji. Druga mm, możliwość to opcja wypłaty środków w sytuacji, kiedy decydujemy się na zakup nieruchomości i korzystamy z kredytu. Wtedy pieniądze zgromadzone w P P K możemy przeznaczyć na wkład własny, całość lub część tego wkładu. Przy czym pamiętajmy, że jest to forma pożyczki i te środki do sześćdziesiątego roku życia musimy zwrócić na nasz rachunek P P K.
Mhm. Czyli z wypłatą z P P K nie trzeba czekać do emerytury.
Nie trzeba czekać do emerytury, bo pierwsze rozmawialiśmy o dwóch szczególnych sytuacjach, natomiast pamiętajmy również o tym, ustawa o P P K przewiduje możliwość dokonania tak zwanego zwrotu. Zwrot jest niczym innym jak po prostu wypłatą środków z rachunku P P K, co oznacza, że w każdym momencie, gdybym miał taką potrzebę, mogę sięgnąć po moje pieniądze zgromadzone na rachunku P P K.
Nie dostanę wszystkiego, co zostało wpłacone, szczególnie składki ze strony pracodawcy i Skarbu Państwa, jeżeli robię to przed sześćdziesiątym rokiem życia, ale mam ten wentyl bezpieczeństwa polegający na tym, że z tych oszczędności zgromadzonych w ramach P P K mogę skorzystać.
Czyli rozumiem, że jak będę chciał wypłacić przed sześćdziesiątym rokiem życia, to co państwo dało, nie wypłacę, ale jeżeli będę cierpliwy, to otrzymam też to, co państwo dało.
Dokładnie tak. Jeżeli wypłacisz środki po sześćdziesiątym roku życia, to wtedy masz możliwość sięgnięcia po wszystkie pieniądze zgromadzone przez ciebie, twojego pracodawcę i państwo.
A co się dzieje z pieniędzmi na P P K, gdy pracownik ma przerwę w zatrudnieniu? W kontekście zmian właśnie, jakie czekają nas na rynku pracy właśnie.
W dodatku to kolejna kwestia, która jest szalenie istotna z punktu widzenia dzisiejszego czasu i tych wydarzeń, które śledzimy. P P K jest tak skonstruowane, że składka do tego programu odprowadzana jest od wynagrodzenia pracownika, naliczana jest od wynagrodzenia pracownika. W związku z tym, jeżeli mamy przerwę w zatrudnieniu, jeżeli nie otrzymujemy wynagrodzenia, nasz program nie jest zasilany żadnymi wpłatami. Nic się nie dzieje, jeśli nie ma wpłat, wtedy ten program cały czas jest kontynuowany. Nie ma tylko i wyłącznie zasileń. Że sytuacja przestoju w pracy na dzień dzisiejszy rozwiązana jest w ten sposób, że po prostu do programu nie wpływają nowe składki, natomiast środki już zainwestowane cały czas pracują dla uczestnika na jego przyszłość.
Mhm, rozumiem. No dobrze. I mam do cie-, do Ciebie pytanie, bo fundusze pomagają pracodawcom przejść przez ten proces wdrożenia. Jak Generali Investments T F I pomaga? W jaki sposób wy pomagacie?
W naszej pracy na dzień dzisiejszy nic się nie zmieniło, czyli cały czas robimy to, co robiliśmy do tej pory, z taką różnicą, że większość spotkań jest prowadzonych w tej chwili online, czyli wykorzystujemy wideokonferencje, telekonferencje. Wsparcie dla pracodawcy, tak samo jak przy pierwszej grupie pracodawców, czyli tych największych podmiotów, jest dokładnie ustalone na tych samych zasadach. To znaczy rozpoczynamy od tego, że z każdym zainteresowanym pracodawcą rozmawiamy na temat naszej oferty, na temat zasad wprowadzenia P P K w danej firmie. Później kontaktuję się z konkretną już firmą tak zwany dedykowany opiekun, czyli osoba z ramienia Towarzystwa Funduszy, która będzie wspierała pracodawcę na każdym etapie wdrożenia P P K, ale również po tym wdrożeniu. Ustalamy formę podpisania, formę zawarcia umów. Obydwie umowy można zawrzeć w formie elektronicznej. Umawiamy się, jakie materiały marketingowe mamy dostarczyć pracodawcy, czy w formie papierowej, czy w formie elektronicznej. Dostarczamy te materiały, dostarczamy wszystkie deklaracje dla pracowników, organizujemy spotkania z pracownikami, szkolenia spotkania informacyjne, gdzie przedstawiamy wszystkie zasady dotyczące P P K. Te spotkania w tej chwili odbywają się właśnie w tej zdalnej formule, czyli korzystamy głównie z przekazu wideo. Później robimy szkolenie dla pracodawcy z systemu obsługi programu. Następnie po zawarciu już umowy prowadzimy wszystkie czynności administracyjne związane z uruchomionym i na bieżąco zasilanym programem, wspierając cały czas pracodawcę nie tylko we wdrożeniu, ale również w codziennym życiu tego programu.
Mhm. Czyli rozumiem, że wszystko może się odbywać na zasadach izolacji totalnej i łączycie się, mhm, łączycie się przez internet tylko i wyłącznie.
Absolutnie tak. Dokładnie tak.
Mhm. No i dobrze, Krzysztofie, zbliżamy się do końca. Mam jeszcze do Ciebie pytanie podsumowujące. Właściwie dlaczego opłaca się być w P P K?
Dwa podstawowe argumenty. Po pierwsze, mamy program, w którym do pieniędzy odkładanych samemu dopłaca się pracodawca, dopłada, dokłada się pracodawca, dokłada się państwo, w związku z czym mamy szansę odłożyć zdecydowanie więcej środków, niż gdybyśmy zrobili to samodzielnie. Po drugie, to jest program, który w pewien sposób kształtuje w nas taki automatyczny nawyk oszczędzania, o który jest bardzo ciężko wielu osobom. Wiem na własnym przykładzie, że uczestnictwo w takich programach skutkuje tym, że po dwóch, trzech miesiącach wpłata do programu jest traktowana podobnie jak stałe zlecenie na, na rachunek za prąd czy jakiekolwiek media. W P P K pamiętajmy, że my jako pracownicy, jako uczestnicy nie wykonujemy żadnych przelewów. To wszystko dzieje się dzięki naszemu pracodawcy, w systemie naszego pracodawcy, w związku z czym tutaj nie jesteśmy samodzielnie zaangażowani, a z przyjemnością można obserwować, jak rośnie nasz kapitał w ciągu paru miesięcy, lat, kilkunastu lat i dłuższego okresu. Dwa podstawowe argumenty.
Super, Krzysztof. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę, za to, że zgodziłeś się połączyć ze mną zdalnie w takich bardzo polowych warunkach, homeworkingu. Bardzo Ci dziękuję.
Radku, ja również dziękuję. Przepraszam za pewne szmery, które pewnie gdzieś tam się pojawią, szczególnie przepraszam słuchaczy. Tobie i wszystkim słuchaczom życzę dużo zdrowia, wszystkiego dobrego. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia.
Wzajemnie, dużo zdrowia. Pozdrawiam, cześć. Właśnie wysłuchaliście podcastu Po ludzku o pieniądzach. Mam nadzieję, że Wam się podobała rozmowa. Jeżeli Wam się podobała, poświęćcie swój czas, proszę, by pozostawić swoją recenzję na iTunes. Jeżeli macie pytania lub propozycje dotyczące kolejnych audycji, piszcie do mnie na fanpage'u Po ludzku o pieniądzach i do usłyszenia w następnym razem.